Teraz Pabianice to nazwa kolejnego komitetu wyborczego wyborców, który oficjalnie inaugurując swoją kampanię wyborczą na konferencji prasowej potwierdził start w wyborach samorządowych do Rady Miejskiej w Pabianicach oraz na urząd prezydenta miasta Pabianic. Kandydatką, która będzie walczyła o fotel w ratuszu, jest Renata Uznańska-Bartoszek.
Kiedy tworzyliśmy Stowarzyszenie Teraz Pabianice, czułam, że z tymi ludźmi możemy wiele osiągnąć. Nie kandyduję na prezydentkę, bo skończyły mi się pomysły na własne życie. Jestem aktywną przedsiębiorczynią i społeczniczką od trzydziestu lat. I naprawdę przez kolejne czterdzieści mam co robić w swoim życiu. Ale przede wszystkim jestem pabianiczanką z dziada, pradziada i z babki, prababki. W Pabianicach jest wiele nierozwiązanych problemów od dekad. Ludzie, którzy za mną stoją, znają te problemy. Ale przede wszystkim znają na nie rozwiązania.
Ruch Teraz Pabianice powstał w ramach grupy osób, która uczestniczyła w konsultacjach społecznych nad strategią rozwoju miasta, jakie odbyły się w styczniu ubiegłego roku.
Wszystkie uwagi mieszkańców, mieszkanek, które zgłosiliśmy w ramach tych konsultacji, nazwijmy rzeczy po imieniu, zostały przez włodarzy wyrzucone do kosza. Natomiast to w tej chwili mówię o, o tym, co jest złe. Natomiast był też plus tych konsultacji. My się na nich spotkaliśmy. Zobaczyliśmy, że nie jesteśmy odosobnionymi jednostkami, które, którym się coś nie podoba, które szukają dziury w całym. Jesteśmy obywatelami, obywatelkami, którym zależy na tym mieście i którzy chcieliby coś w tym mieście zmienić.
Zmotywowało to społeczników do spotkań i formalizacji swojej aktywności. Założyli stowarzyszenie Teraz Pabianice, które zajęło się działalnością społeczną typu sprzątanie miasta, rzeki, ale uznali, że to za mało. Postanowili zatem sięgnąć po klucze leżące w samorządzie, które są rozwiązaniem wielu problemów tego miasta. Jak przyznała kandydatka na fotel prezydenta Pabianic, Teraz Pabianice to oddolna, rzeczywista opozycja do obecnej władzy. Nie ma w niej zawodowych polityków. Ruch tworzą pielęgniarki, wykładowcy akademiccy, pracownicy kultury, przedsiębiorcy, społecznicy oraz aktywiści. Osoby te reprezentują różne światopoglądy, ale to, co ich łączy, to jak podkreślili, troska o to miasto i wizja, jak to miasto może wyglądać.
My musimy mieć odwagę i mamy tę odwagę występować w imieniu zwykłych mieszkańców naszego miasta. Nasze motto brzmi: słuchać ludzi. Władza ma być dla ludzi i wszystkie decyzje, które są podejmowane, powinny wynikać z oczekiwań i potrzeb mieszkanek i mieszkańców naszego miasta.
Tak sobie wyobrażam sprawowanie funkcji prezydenta miasta Pabianic. Zrobimy wszystko, aby mieszkańcy ponownie uwierzyli w to miasto.
Teraz Pabianice stworzyło ankietę, z którą wyszło do mieszkańców Pabianic. Na podstawie jej wyników, uwag i propozycji zgłoszonych przez ludzi powstały najważniejsze elementy programu wyborczego komitetu. To partycypacja społeczna, kultura i ekologia. Teraz Pabianice stawia na powrót budżetu obywatelskiego, zwiększenie wydatków na kulturę, powołanie pełnomocnika do spraw kultury i promocji przy Urzędzie Miejskim, stworzenie strategii rozwoju kultury w mieście, właściwe i nowoczesne urządzanie i zaaranżowanie architektury miasta i zieleni, stworzenie przestrzeni kultury w pabianickich parkach oraz historyczno-przyrodniczej ścieżki edukacyjnej Doliny Dobrzynki. Wciąż bawi i zaskakuje, ponieważ jej tematyka i przesłanie są uniwersalne, a humor ponadczasowy. Historia skłóconych sąsiadów to nadal obraz współczesnego świata, a intrygi i kombinowanie to chleb powszedni. Nabijanie się z wad społeczeństwa z pewnością także jest łatwiejsze niż śmianie się z samych siebie. No i jakże aktualny i dziś wątek skrywanej miłości, pogmatwanych historii z romansem sprzed lat. Jednym słowem, Zemsta Aleksandra Fredry, wpisana w klasyczny kanon polskiej literatury, mimo upływu niemal dwustu lat nadal się świetnie odnajduje w obecnym świecie. Świadczą o tym między innymi współczesne adaptacje tej komedii, na których, tak jak w Miejskim Ośrodku Kultury, sala wypełniona była po brzegi. I nic dziwnego, premiera sztuki grupy teatralnej Spektrum zatytułowana O tym mówić nie wypada, będąca kontynuacją Zemsty, okazała się wyjątkową z kilku powodów.
Dokładnie siedemnastego lutego mija sto dziewięćdziesiąt lat od wystawienia na deskach teatru pierwszy raz Zemsty Aleksandra Fredry. No a drugi powód to no, Pabianiczanin napisał wersję y, Zemsty, więc no myślę, że to czyni ją jeszcze bardziej wyjątkową.
No właśnie dlatego zdecydowałaś się podjąć reżyserii tego scenariusza.
Tak, bo jest naprawdę fajny, uważam, że jest dobrze napisany. No w trakcie oczywiście podlegał pewnym modyfikacjom, no i jest też napisany wierszem. To też jest troszeczkę coś innego niż zazwyczaj wystawiamy, no bo przedstawiamy prozę, a tutaj wiersz no, nie daje pola do różnych tam lawiracji, improwizacji i ustąpień.
Wspomnianym autorem scenariusza jest Andrzej Bożyński, który do grupy Spektrum należy od niedawna, bo od tego roku artystycznego.
Znalazłem w tamtym roku na internecie konkurs, było zorganizowa- organizowany konkurs był na napisanie kontynu- znaczy kontynuacji, po prostu jakiejś Jakiegoś dzieła w postaci jednoaktówki inspirowanego twórczością właśnie Aleksandra Fredry i ja po prostu tak bardzo lubiłem w gimnazjum Zemstę, że pomyślałem, kurczę, no trzeba po prostu napisać.
Zajęło mu to tylko sześć godzin plus dwie godziny na dopisanie dwóch scen dla koleżanek z grupy, czyli w jedną noc powstał scenariusz, ale jak przyznał, wcześniej musiał dużo czytać odnośnie słów, które były używane w staropolszczyźnie.
Dla mnie pisanie wierszem nie jest absolutnie żadnym problemem. Samo pisanie generalnie u mnie to zajęło, zaczęło się też właśnie w gimnazjum, kiedy pani polonistka powiedziała, no niestety pan ma talent, musi pan pisać. <laughs> Więc...
Zachowany styl oraz język pozwolił publiczności przenieść się do osiemnastego wieku i wspólnie biesiadować przy jednym stole wraz z przedstawicielami rodów Raptusiewiczów i Milczków. Ale, no właśnie, scenariusz sztuki dostarczył nieoczekiwanych zwrotów akcji.
Tutaj jest lekkie zaskoczenie, bo Cześnik i Rejent y, zakochują się w sobie. I to jest historia miłości Cześnika i Rejenta y, w towarzystwie ślubu Klary i Wacława. No i tutaj też będzie połączenie Podstoliny i Papkina. Też właśnie pod kątem takiej miłości nowej. I pojawiają się matki Cześnika i Rejenta.
Cóż to? Co za moda? Co za wolność i swoboda? Czy mi rozum pomieszało? Jakim prawem?
Co się stało? Jezus Maria, wszyscy święci, Boże, daj dar niepamięci, żeby one tu zdarzenie prędko poszło w zapomnienie.
Czy ty widzisz, co zrobiłaś? Pederastę złą powiłaś, co pokusił synka mego na czynienie grzechu złego.
Reżyserka po przeczytaniu scenariusza i uwagach przekazanych przez jego autora dopasowała rolę do charakterów aktorów. Próby rozpoczęto w połowie października, była też przerwa spowodowana na przykład przygotowaniami do wcześniejszej, styczniowej premiery sztuki Kandydatki na żonę. Dlatego takie intensywne prace praktycznie co drugi dzień trwały od miesiąca. Jeśli chodzi o wyzwanie w tej sztuce, to aktorzy byli co do tego zgodni.
Wcielam się w postać Klary Raptusiewiczówny. Jest to postać, no, taka delikatna, urocza, subtelna. No jest może też troszkę naiwna w tej swojej miłości, natomiast uważam, że, że to jest właśnie piękne, że tak o tą miłość musiała powalczyć właśnie o, o Wacława. E, co jeszcze mogę powiedzieć? Mm, wyzwaniem dla mnie było na pewno to, że tekst jest wierszem. No nie jest to prosta sprawa, tym bardziej, że pierwszy raz tak naprawdę wcielam się w taką rolę y, mówioną wierszem, a nie, a nie zwykłą prozą. Ciężko wtedy też oddać wszystkie emocje. No, trzeba jednak uważać na to bardzo, wszystkie przecineczki, kropeczki stosować.
Natomiast uwagi, które dała pani reżyser, bardzo nam pomogły i dzięki temu myślę, że każdy jakoś sobie z tym wierszem dał radę.
Witam Państwa. No cóż, w tej sztuce gram rolę Cześnika, zgryźliwego starszego pana. Nie mogę zdradzić, jaka odmiana w drugiej części Zemsty nastąpiła i w Cześniku, i, i w Rejencie, bo to jest no, cała sztuka wokół tego. Na pytanie pani redaktor, czy co było trudne w tej roli? W samej roli nic, ale nauczenie się y, tekstu, y, nasz scenarzysta, który napisał tą sztukę, y, użył staropolskiego języka. Naprawdę utrzymał rytm hrabiego Aleksandra Fredry. Praktycznie myślę, że ktoś, kto zna dobrze Fredrę i, i, i Zemstę, będzie miał problem z odróżnieniem, gdzie się skończyła, a gdzie się zaczyna nowa. I to jest największe wyzwanie, dlatego że jednak to my jako amatorzy musimy się nauczyć wierszem. Tutaj nic nie można szyć, tutaj nic nie da się dołożyć.
Zupełnie na inne wyzwanie wskazał autor scenariusza, który również znalazł się w ośmioosobowej obsadzie.
Ja gram Rejenta, jestem drugą główną postacią, że się tak wyrażę i co było najtrudniejsze? No, sam fakt, że gram, <laughs> bo ja jestem dosyć introwertyczną osobą, <laughs> więc pisanie jak najbardziej, w zaciszu nie ma problemu, ale no gra.
Wyzwaniem była również scenografia oraz stroje z osiemnastego wieku.
Ja tą scenografię tymi rękoma zbudowałem i tą szabelką wystrugałem. Jest to jednoosobowe dzieło. Oczywiście Julia Hanke sugerowała pewne rzeczy, no bo jest reżyserem, jest twórcą, też scenarzysta. Parę słów powiedział, co by chciał, ale generalnie moje, moje dzieło.
Grzebałam w, w szafach moku. Klara ma suknię ślubnej, ślubną swojej mamy, więc jest to niezwykłe. Wacław ma strój stworzony <laughs> przeze mnie. Była to naprawdę mocna prowizorka, bo ciężko zdobyć takie stroje na osiemnasty wiek. Cześnik też się tam wspomagał troszeczkę ze źródłami pozamokowskimi, a reszta aktorów ma dobrane tutaj z moku. No i jeszcze hrabina Halinka sama sobie uszyła strój.
O tym mówić nie wypada, sztuka śmieszna, ale i kontrowersyjna, bo mówiąca o miłości tabu, dlatego jej przesłaniem jest...
Tolerancja. To jest chyba główny przekaz. Tolerancja i miłość, że bez względu na płeć czy pochodzenie możemy się wszyscy kochać i możemy zrozumieć siebie, załagodzić jakieś tam rodzinne spory. Też tutaj w, w przypadku zemsty spory majątkowe i pójść na pewne ustępstwa, żeby tylko stworzyć jakąś swoją rodzinę i dać miejsce ludziom, którzy się kochają, na ich miłość.
Czyli według wizji autora scenariusza kochaj wszystkich, mocium panie.
Urząd Miejski we współpracy z firmą Ekoregion planuje dostarczyć w zabudowie jednorodzinnej dodatkowe studwudziestolitrowe pojemniki na papier bądź wymienić obecne pojemniki na większe dwustuczterdziestolitrowe. Tym samym miasto wychodzi naprzeciw problemowi zwiększonych ilości odpadów tego typu, a celem akcji jest poprawa jakości usług oraz zwiększenie wydajności miejskiego systemu gospodarki odpadami. Mieszkańcy domów jednorodzinnych, którzy chcieliby skorzystać z tej usługi, która jest bezpłatna, powinni skontaktować się z Wydziałem Ochrony Środowiska Urzędu Miejskiego pod numerem telefonu czterdzieści dwa dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery sześćset dwadzieścia dziewięć. Zgłoszenia przyjmowane będą do dwudziestego marca, a zwiększenie bądź wymiana niebieskich pojemników do zbiórki papieru rozpocznie się na początku kwietnia według ustalonego harmonogramu, o czym mieszkańcy zostaną poinformowani wcześniej. Urząd Miejski w późniejszym terminie planuje również wymianę pojemników w zabudowie wielorodzinnej.
Ekstremalna droga krzyżowa to nie dogadzanie, ale stawianie wymagań, to nie komfort, lecz ból. To duchowo-religijne wydarzenie nie ma nic wspólnego z pielgrzymkami, z tym, że jest grupa, że jest bezpiecznie, że jest piosenka. Nie ma z tym nic wspólnego, jest po prostu ciemną nocą i walką, zmaganiem się z własnymi słabościami. Pabiańczanie w tym roku zmierzą się z nią po raz dziesiąty.
Jest to indywidualna praktyka religijna oraz wydarzenie duchowe, wyjątkowe, wymagające, którego celem jest spotkanie z Bogiem. I tutaj są cztery główne wartości E D K, czyli wyzwanie, droga, zmaganie i spotkanie.
Hasło, które przyświeca tegorocznemu wydarzeniu, to droga tęsknotą pisana.
Można powiedzieć, że chodzi o, o tęsknotę za, za tym spotkaniem z Bogiem, bo wiadomo, że też jakby w życiu codziennym nie mamy gdzieś tej chwili, żeby tak na chwilę jakiejś refleksji, przemyśleń i też Ekstremalna Droga Krzyżowa jest to chwilę na taką samotność, na skupienie, na, na te przemyślenia, na coś, czego gdzieś no, może nie mamy w takim życiu codziennym. Na to i też jakby taką, takim celem jest to spotkanie z Bogiem i to też można nazwać, że to jest tęsknota za tym spotkaniem.
Uczestnicy E D K w drogę wyruszą w piątek piętnastego marca sprzed kościoła Świętego Mateusza po mszy świętej, która rozpocznie się o godzinie dwudziestej. Do przejścia będą mieli jedną z czterech zaproponowanych przez organizatora tras. Najkrótsza liczy czterdzieści dwa kilometry, a najdłuższa pięćdziesiąt cztery kilometry.
Pierwszą to jest taka, która była od zawsze, od pierwszej edycji, czyli droga do Parzna, licząca około czterdziestu dwóch kilometrów. To jest patronką jest Sługa Boża Wanda Malczewska. Tutaj jest to jedyna trasa w tym roku, w której, w której jest jakby no konieczność Zorganizowania sobie powrotu, tak, bo jest do miejsca docelowego i już nie idziemy do, do Pabianic. Natomiast trzy pozostałe, czyli trasa imienia świętego Wincentego a Paulo, czyli ta wokół Pabianic, czy też no, gdzieś tutaj wokół tych południowych okolic Pabianic. To też jest około czterystu dwóch kilometrów, to też jest z kościoła świętego Mateusza do kościoła świętego Mateusza. Później mamy trasę przez Buczek, znaczy, czyli Pabianice, Buczek, Pabianice, to jest już trasa ta najdłuższa, około pięćdziesięciu czterech kilometrów. Tutaj jest patronem e, święty Jan Chrzciciel. No i tutaj też mamy, e, czyli początek i koniec w kościele świętego Mateusza, tak samo jak i w trasie tej czwartej, czyli do Łask, e, przez Łask, Pabianice, Łask, Pabianice. I tutaj patronem jest święty Maksymilian Maria Kolbe.
Każda wspomniana trasa E D K oparta jest na tradycyjnej drodze krzyżowej z czternastoma stacjami i rozważaniami Męki Pańskiej. Odbywa się w formie pieszej, nocnej wędrówki przez lasy, pola, poza głównymi drogami.
Każdy tutaj idzie na własną odpowiedzialność i tutaj też jakby każdy mm, powinien no, sobie gdzieś zdawać sprawę, że to jest długi marsz, czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów, trasa wymagająca, więc no tutaj by za... ciężko byłoby to przejść tak po prostu z marszu, gdzieś wstając po prostu z tej kanapy czy, czy sprzed biurka i po prostu pójść, tylko gdzieś te treningi, marsze czy biegi są wskazane. No i tutaj jeśli chodzi o jakie przygotowanie, co powinien uczestnik zabrać ze sobą, no to są ciepłe, znaczy tak ubranie, tak, można najlepiej się ubrać na cebulkę, bo pogoda może być zmienna, a też wiadomo, że przy marszu no to też raz może po prostu może się być się cieplej, tak, żeby też się gdzieś tam nie przepocić. Buty, no to też takie wodoodporne, wygodne, w których już mieliśmy okazję gdzieś chodzić, bo to też, żeby nie, nie tych nowych, żeby nowych butów nie brać, tylko właśnie już takie, w których wiemy, że możemy w nich maszerować.
Warto również wziąć do plecaka kilka niezbędnych podręcznych rzeczy.
Do tego też latarkę najlepiej tą czołową, telefon dobrze naładowany, w którym powinna być zainstalowana aplikacja i właśnie tutaj aplikacji, w aplikacji mamy dostępne trasy ze śladem, które są bardzo pomocne i też tam są rozważania w tych, w tej aplikacji. Do tego też można wziąć ze sobą powerbank czy jakiś prowiant typu no, jakiś gorący napój w termosie, wodę, czy na przykład batony, żele energetyczne, jakieś kanapki, owoce.
W E D K udział może wziąć każdy, osoby niepełnoletnie muszą być pod opieką dorosłych. Rok temu w ekstremalnej Drodze Krzyżowej uczestniczyło dwieście dwadzieścia osób. Jak będzie teraz, okaże się. Organizator liczy, że będzie podobnie.
Wziąć udział na pewno wziąć warto z tego powodu, że no tak jak wspomniałem, że to też jest jakby Taki czas na, na przemyślenia, na to, na osobiste spotkanie z Bogiem. Tutaj też jakby mm, chciałem powiedzieć, że jakby to też nie, żeby też osoby tak nie, nie myślały, że, że, nie, że nie dadzą rady, że się nie chcą zapisać, bo nie dadzą rady. A tu też jakby nie do końca chodzi o to, czy to nie są też wyścigi, nie jest to jakieś sportowe wyzwanie. Głównie chodzi właśnie o to, o przemyślenie, tak? O zastanowienie się nad swoim życiem, nad tym, żeby spotkać Boga i tak naprawdę no to już gdzieś tam też lepiej jest nawet nie dojść do końca, ale gdzieś to przeżyć tak duchowo, niż na przykład po prostu na sportowo to potraktować jako zmaganie, jako wyzwanie takie sportowe i, i po prostu ukończyć bez jakiejś tam refleksji, tak, czy także no, także jak ktoś się zastanawia, bo myśli, że nie da rady, no to jednak no mówię, że, że to jednak też nie o to do końca chodzi. No wiadomo, że, że dobrze by było, żeby to ukończyć, ale nie jest to najważniejsze.
Na ekstremalną wyprawę można zapisać się na stronie e d k kropka org kropka p l. Wystarczy wybrać rejon i trasę, którą chce się pokonać. Na wspomnianej stronie znajdują się też wszelkie informacje na temat E D K. Poza tym niezbędne wiadomości osoby zainteresowane znajdą na Facebooku na profilu E D K Pabianice. O tegorocznej dziesiątej edycji tego religijno-duchowego wydarzenia jego lider opowiada też w programie Na jeden temat, który dostępny będzie w najbliższy czwartek, dwudziestego dziewiątego lutego.
W pierwszym meczu Grota F N D F Automatyka Pabianice z S M S-em Łomianki rozegranym w Pabianicach podopieczne trenera Piotra Rozwadowskiego w emocjonującym pojedynku pokonały rywalki różnicą jedynie dwóch punktów osiemdziesiąt siedemdziesiąt osiem. Początek rewanżowego spotkania w Łomiankach remisowy, ale od stanu cztery do czterech pabianiczanki odskoczyły po serii trafień na siedem oczek jedenaście cztery. Kiedy gospodynie zmniejszyły dystans do trzech punktów, podopieczne trenera Piotra Rozwadowskiego ponownie odskoczyły rywalkom. Najwyższe prowadzenie Grota w tej kwarcie to osiem punktów, ale ostatecznie ta odsłona zakończyła się wygraną pabianiczanek siedmioma punktami dwadzieścia dwa piętnaście. Drugą kwartę Grot rozpoczął bardzo dobrze, wystarczyły trzy minuty, aby pabianiczanki powiększyły dystans do przeciwniczek do trzynastu oczek i wtedy do głosu doszły gospodynie, które zniwelowały tę przewagę do czterech punktów. Na cztery minuty do przerwy Grot prowadził dwadzieścia dziewięć dwadzieścia pięć. Ostatecznie druga kwarta zakończyła się remisem po czternaście i pabianiczanki nadal prowadziły siedmioma punktami trzydzieści sześć dwadzieścia dziewięć.
Po powrocie z szatni gospodynie szybko zniwelowały tę przewagę Grota. Przez cztery minuty S M S rzucił dwanaście punktów przy zaledwie trzech Grota i wyszedł na prowadzenie czterdzieści jeden trzydzieści dziewięć. Na trzy minuty przed końcem trzeciej kwarty gospodynie prowadziły już pięćdziesiąt dwa czterdzieści cztery, ale końcówkę tej odsłony skutecznie zagrały pabianiczanki, zmniejszając dystans do przeciwniczek do dwóch oczek. Na dziesięć minut przed końcowym gwizdkiem łomianki prowadziły pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt dwa. Od początku ostatniej odsłony podopieczne Piotra Rozwadowskiego nie poszły za ciosem. Wykorzystały to gospodynie, wygrały czwartą kwartę dziewiętnaście do dziewięciu, pokonując Grota ostatecznie siedemdziesiąt trzy sześćdziesiąt jeden. Najskuteczniejszą zawodniczką w meczu z S M S-em była Natalia Danek, która zdobyła siedemnaście punktów. trzynaście zapisała na swoim koncie Magdalena Grzelak, dziewięć Natalia Łopińska, osiem Natalia Rosińska, sześć Kaja Grygiel, pięć Patrycja Kirsz, a trzy Dominika Poleszak. Kolejny mecz to derby wojewódzkie z Ł K S-em. Pojedynek rozegrany zostanie w Łodzi trzeciego marca o godzinie szesnastej. Przypomnijmy, że w pierwszym starciu rywalek w Pabianicach zwyciężyły łodzianki siedemdziesiąt trzy sześćdziesiąt dziewięć.